W lipcu dwa tysiące dwudziestego roku wywalczyliśmy największe w historii Unii Europejskiej środki dla naszego kraju w wysokości siedmiuset siedemdziesięciu miliardów złotych. Pieniądze te pomogą wzmocnić polską gospodarkę oraz umożliwią szybsze wyjście z kryzysu wywołanego przez COVID dziewiętnaście. Do powiatu kościerskiego z tej puli ma trafić prawie półtora miliarda złotych. Kwota ta wynika z podziału ogólnej puli w przeliczeniu na mieszkańca i liczby mieszkańców zamieszkujących dany powiat. Same środki będą przekazywane w programach, projektach i inwestycjach.
Ten fundusz dzieli się na dwie części, na granty bezzwrotne i na pożyczki. Granty bezzwrotne to jest trzysta dziewięćdziesiąt miliardów euro, pożyczki to jest trzysta sześćdziesiąt miliardów euro. Polska w tym funduszu również będzie partycypować, ale niezmiernie ważne jest, żeby parlament polski uchwalił ustawę o zasobach własnych.
W oparciu o ten fundusz rząd opracowuje Krajowy Plan Odbudowy. Ma on wzmocnić naszą gospodarkę i pozwolić szybciej wyjść z kryzysu wywołanego przez COVID dziewiętnaście.
Można powiedzieć, że to jest na miarę planu Marshalla dwudziestego pierwszego wieku. Mówimy o kwocie, która łącznie będzie dotyczyć naszego kraju. To jest kwota z budżetu Unii Europejskiej i z Funduszu Odbudowy w wysokości siedmiuset siedemdziesięciu miliardów złotych. To bardzo poważne pieniądze. Przeliczając to na mieszkańca, nasz powiat powinien w tej perspektywie finansowania otrzymać około półtora miliarda złotych.
Unijne środki zostaną przeznaczone na najważniejsze obszary, takie jak zdrowie, energia i środowisko, rolnictwo, gospodarka i przedsiębiorcy, cyfryzacja, infrastruktura, transport, innowacje, społeczeństwo czy spójność terytorialna.